Kendo to sztuka walki wywodząca się z szermierki japońskich samurajów. Ale dzisiaj kendo postrzegane jest również jako sport i sposób rekreacji, który w Europie uprawia ponad 7 milionów ludzi. O tym, jaką drogę przebyło kendo, aby dotrzeć do Polski, opowiada sensei Andrzej Kustosz, szósty dan kendo. Chciałam zapytać, jak to się stało, że sztuka walki kendo pojawiła się w Polsce i kiedy nastał ten historyczny moment?
Zacznę od daty. Było to jesienią 1973 roku. Przyjechał do Łodzi przyszły doktorant, który miał taki pomysł, ponieważ lubił kendo, może będzie parę lat, to może się uda poćwiczyć kendo. Wziął pozwolenie od swojego mistrza, no bo to konieczne. I tak się złożyło, że ponieważ ja z kolegą byliśmy zainteresowani Dalekim Wschodem, sportem, filmem, no w ogóle całym tym anturażem japońskim. No i spotkaliśmy się właśnie w Łodzi, jak on przyjechał, ponieważ na rok wszyscy cudzoziemcy muszą przyjechać do Łodzi na studium języka polskiego dla obcokrajowców, więc łatwo go było wyłuskać. No i on spytał, czy może byśmy kendo porobili z nim. No mówię, czemu nie? I tak w skrócie tak się zaczęło.
Tak się zaczęło, ale lata 70. dla Polaków wtedy słowo kendo i japońskie sztuki walki były nieco, można powiedzieć, egzotyczne. Jak wobec tego było z naborem zawodników?
Ponieważ zorganizowaliśmy pierwszą grupę na AZS-ie w Łodzi, przy uniwersytecie. Pierwsza grupa liczyła 50 osób. Oczywiście się wykruszyła. Z tejże grupy jestem tylko ja już w tej chwili. Ale całkiem liczna była. Było więcej ludzi niż sprzętu. No takie były początki. Było trudno, sprzęt był drogi, nikt nie mógł tego kupić. Sami szyliśmy, naprawialiśmy, ale przetrwaliśmy. Po roku Takao Mizushima, bo tak brzmi jego imię i nazwisko, przeniósł się na studia doktoranckie do Warszawy. No i poprosił mnie, żebym pomagał mu tam popularyzować. No i tak powstała sekcja w Warszawie. Potem dowiedzieli się o tym, że jest kendo zapaleńcy z Gdyni. Następny rok później i zaczęli przyjeżdżać, pobierać nauki. Zapraszali nas, my tam jeździliśmy pomagać. Potem znowu parę lat minęło, Kraków. I tak to wyglądało, że tak powiem, przez pączkowanie się rozmnażaliśmy.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję również.
A o tym, jak kendo dotarło do Wrocławia, opowiada sensei Wiesław Biel, piąty dan kendo, trener kadry narodowej kobiet i Wrocławskiego Stowarzyszenia Kendo. Jest pan założycielem pierwszego stowarzyszenia kendo we Wrocławiu. Jak wyglądały początki?
To jest chyba 10. sekcja w ogóle w Polsce i to jest trochę taki przypadek, ponieważ w 2001 roku z Opola przyjechał pan Marcin Małecki, który ćwiczył kendo, miał wtedy trzeci kyu. My się spotkaliśmy we Wrocławiu i wspólnymi siłami w lipcu po spotkaniu uznaliśmy, że będziemy od września prowadzić takie zajęcia, które się nazywa Kendo Jaido wtedy jeszcze. Polski Związek wtedy jeszcze nie istniał, istniała Polska Komisja Kendo. Do Europy przyjeżdżali wolontariusze z Japonii, dostaliśmy Taką możliwość i w 2001 przyleciała z Japonii pani Shizuka Takahashi i to spowodowało taki element pracy ciężkiej, bo to nowy impuls, ona jakby sama w sobie bardzo aktywna, w związku z tym ciągle jakby powodowała, że nam się bardzo chciało. Bo to nie jest tak, że dwie osoby chcą i już się wszystko udaje, ale ta motywacja z zewnątrz powoduje, że były chęci do takiej pracy. Pani Takahashi przyjechała takiej organizacji, jak się nazywa JICA. Zresztą w tej chwili, jak byliśmy w Japonii na Mistrzostwach Świata, to też nam dalej pomagała. I ona była 2 lata. W tym czasie wszystkie te pomysły, które teraz są realizowane, to my jakby zaczęliśmy, bo ona ciągle nas motywowała, więc i ogród japoński był, i turniejów trochę. Takie były początki. Tutaj jest taka sekcja Aikido, pan Masztalerz, w związku z tym on też nas wspomógł. I z tych 30 osób do dzisiaj jeszcze trochę trenuje.
Początki na pewno były trudne, chociażby ze względu na osprzęt, na odpowiedni ubiór.
To jest jednak już 15 lat temu i trochę inna mentalność. Przez ten czas zmieniliśmy się wszyscy, i Polacy, i wejście do Unii Europejskiej. W związku z tym wtedy ten sprzęt nie był takim głównym problemem. Pierwsze treningi zakupiłem do karniszy kije, B20, więc te kije kupiliśmy i tymi kijami trenowało się same cięcia. Po jakimś czasie ja i Marcin kupiliśmy prywatne zbroje, więc już jeden komplet był. Jeden komplet dostaliśmy od prezesa Polskiego Związku. Były 4 osoby, które miały zbroje i tymi 4 zbrojami się ciągle posługiwaliśmy. Już później no to już było troszkę łatwiej, bo a to trochę pieniędzy uzbieraliśmy, a to z Japonii nam pani Takahashi pomogła, przysłała jakieś używane. Jak już weszliśmy do Unii Europejskiej, to te możliwości się otworzyły, więc teraz zakup takiego sprzętu nie jest barierą moim zdaniem.
Wschodnie sztuki walki charakteryzują się tym, że oprócz ćwiczeń typowo fizycznych, to jest również taka przygoda mentalna. Czy Europejczyk jest w stanie pogodzić ze sobą te dwie dziedziny?
Od samo w sobie kendo przez te wszystkie lata nie podzieliło się na szkoły, czyli czy to we Wrocławiu, czy w Warszawie, czy w Berlinie, czy innych częściach świata, tak samo odnosimy się do zachowań, tak samo odnosimy się do sposobu treningu i do tak zwanego reiho. I to powoduje, że nie szuka się tego drugiego dna, bo wszyscy mamy podane, mamy wprost podane, jak to wygląda. Różnice zaczynają się wtedy, kiedy wchodzimy na poziom religii, czy takiej filozofii głębokiej, ale w samej Japonii też nie wszyscy wchodzą na poziom zen, Buddy czy shintoizmu. Nie ma tak. Dlatego ten sport jest bardzo sformatowany, wiadomo, jakie mają być zachowania, trochę tak po wojskowemu. Ludzie się godzą na ten sport i go trenują i nie zauważają później problemu.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
No, dziękuję bardzo.
Ewa Witczyńska, Brzmienie M.